Z tej strony Moglo, a to kolejny odcinek na moim kanale. A dzisiaj na odmianę może vlog, bo tego za dawno nie było tutaj na moim kanale. Głównie dlatego, że miałem... A jedną z tych rzeczy, którą chciałbym powiedzieć, to, że byłem u dentysty, tak? I to nie jest pierwszy raz, bo to też jest nawet widać tutaj zakrwawienie przez to. Ech, więc tak, tak byłem u dentysty, bał, tak, bałem się. Nie, tak, dostałem coś za to i w ogóle. Ech, wiecie co, nawet myślałem tutaj, żeby coś z tym zrobić, no też jeżeli chodzi o kanał, bo ostatnio, nie wiem czemu, ale suby znowu mi spadają. Miałem chyba z dziewięćset dwadzieścia dwa, ale teraz ledwie dziewięćset jedenaście. dziesięć subów w dół, nie wiem czemu. YouTube? Może jakaś osoby trzecie? Nie wiem. W każdym bądź razie ja uważam, że powinniśmy to zrobić. Napiszcie w komentarzu co, bo jeżeli chodzi o to, to ja jakości nie zmienię, dopóki nie dostanę lepszego neta. A, a póki co na wsi tutaj taki inter-, na internet lepszy to mnie nie stać. Sami rozumiecie. Ech, co teraz jeszcze tutaj? Wśród takich ważniejszych spraw. Jeżeli chodzi o filmiki, jeszcze w tym miesiącu planuję zrobić rozpiskę planów, jeżeli chodzi o filmy. Na głównym kanale oczywiście, żeby nie było. I na moim pobocznym kanale jest tutaj nowa seria z The Elder Scrolls Legends. Fajna gierka nawet. Podoba się, nie wiem tutaj czemu tak mała popularność, skoro jest, nawet mogę zaryzykować, lepsza od Hearthstone'a. Więc tak, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, wam się podoba. Następny vlog nie wiem kiedy będzie. Do zobaczenia.